Matko Bosko.
Ech, widzę, że już nigdzie pokoju nie ma. Nawet u was diabeł penetruje.
Diabeł?
Od porządku, ludkowie moi, jest Pan Bóg. On pilnuje, żeby wszystko szło jak trzeba i było jak na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. A diabeł chce zmieniać, ulepszać. Słyszycie? Ulepszać. Już jemu mało, że krowa cieli się. Gdzie to on chce, żeby się źrebiła? O, do czego idzie? Krowy będą się źrebili, kobyły cielili, owieczki prosili. Chłop z chłopem spać będzie, baba z babą. Wilki latać będą, bociany pływać. Słońce wzejdzie na zachodzie, a zajdzie na wschodzie. A diabeł nachalnieje z roku na rok. Wojny teraz jedna za drugą, jak nie tu, to tam. Strasznie dziś ludzie zaczepne. Biją się i biją.
A mniej więcej o co?
Tego za bardzo nie wiadomo. Krew się w ludziach gotuje. Jeżdżą, wyjeżdżają, przyjeżdżają. Oszukaństwo, złodziejstwo, kurestwo, Sodoma, Gomora.